Cześć.
Cześć, znowu nagrywamy razem. Mieliśmy sporą przerwę.
Tak, tęskniłem.
Też.
Dobra.
To dzisiaj. Opowiadaj, bo ty więcej używałeś tego.
No dobra. Mój prywatny nawilżacz, który kupiłem zeszłorocznej jesieni. No tak, już zeszłoroczny, bo już mamy nowy rok. Stadler Form BEN.
Pokazywaliśmy gwiazdkę.
Estetyczny Stadler Form BEN. Producenta dobrze znamy, testowaliśmy już parę urządzeń od niego. Najnowsze urządzenie do testów, które niedługo się u nas pojawi na kanale, to właśnie jest nawilżacz, który stoi tutaj. Mieliśmy go na gwiazdkę jako jeden z prezentów do ilu?
On kosztuje 600 zł, od razu zdradziłem, czyli tam do 1000 była kategoria była.
Okej, dobra. Tak.
Wtrącę tylko nie tylko nawilżacz, ale trzy w jednym nawilżacz, dyfuzor zapachów i świetny klimat kominka w domu.
Aromatyzer.
Co pokażę?
Tak. No ja od razu nie ukrywam, jak ja wybierałem nawilżacz nowy do domu, to ta funkcja kominka mi się akurat bardzo spodobała. No i ona daje klimat w sypialni, na przykład wieczorem jak oglądamy sobie film z żoną albo coś, no to tam ten płomień fajnie, fajnie, fajnie podświetla ścianę.
To pewnie już będzie wyświetlone, jak gadamy, ale to przypomina efekt biokominków, nie?
Tak, dokładnie.
Biokominków.
W zestawie mamy oczywiście samo urządzenie, które dostępne jest na rynku w dwóch kolorach, białym i czarnym. Przynajmniej tak było w momencie, kiedy ja kupowałem to urządzenie. Mamy w zestawie oczywiście wszystkie tam broszurki, instrukcje i tak dalej. Mamy zasilacz, który ma dosyć długi przewód. Co mamy jeszcze?
Wyjmowany, tak?
Co mamy?
Wyjmowany zasilacz, mówię.
Wyjmowany zasilacz, tak, no to jasne. Mamy testowy płyn, znaczy testowy, taki demonstracyjny płyn dołączony do odkamieniania.
Odkamieniacz.
Tak, urządzenie jest nawilżaczem ultradźwiękowym, możemy wlać zwykłą wodę z kranu. Natomiast jeżeli ta woda z kranu będzie o podwyższonej twardości, no to raz na jakiś czas warto odkamienić, żeby wszystko było czyste i nic się tam nie zapychało. Co ważne też producent dostarcza pasek do mierzenia twardości wody, w związku z tym jeżeli twardość wody jest na niskim poziomie albo tam umiarkowanym, to nie musimy, to chyba w środku było, to nie musimy stosować osobnego opcjonalnego kartridża, który odpowiada za to, że zmiękczamy wodę.
Mhm.
Natomiast jeżeli poziom, że tak powiem, twardości wody jest powyżej 7 dH, dobrze mówię? Tak, 7 dH, to wówczas zalecane jest dokupienie opcjonalnego kartridża, który odpowiada właśnie za to, że ta woda będzie dodatkowo zmiękczana, przez co urządzenie będzie czystsze, będzie lepiej pracowało, nie będzie problemu z eksploatacją.
Tak, więc wpadacie sobie paseczkiem dołączonym w domu i wiecie, jak macie dalej korzystać.
Dokładnie tak. Ten nawilżacz według deklaracji producenta jest do 25 m2. Moja sypialnia ma około 15-16, w związku z tym tutaj W zupełności on mi wystarcza. Oczywiście te górne granice do 25, to tam no ogólnie u każdego producenta górną granicę czasami trzeba traktować z lekkim przymrużeniem oka, natomiast tak jak mówię, w pomieszczeniu, w którym ja używam około 15-16 metrów, działa bez najmniejszego problemu i nawilża dosyć szybko. Dobra, jeśli chodzi o samą budowę.
Tak, bo to jeszcze w wyposażeniu może nie powiedzieliśmy o tej kostce WaterCube, ale to pokażesz.
A, tak, no to już pokazuję, to i tak przejdziemy sobie do tego. Tu jest kostka z jonami srebra, która zapobiega powstawaniu różnych pasożytów, grzybów i tak dalej.
Bakteriobójcza.
To w zasadzie jest już pewien standard tak naprawdę w Stadlerze, bo to nie jest po pierwsze jeden z nawilżaczy, który testowaliśmy. Testowaliśmy wcześniej nawilżaczy tego producenta. Ja też mam prywatnie jeszcze jeden nawilżacz i w zestawie są właśnie te kostki z jonami srebra, więc to też warto dodać. Dobra, jeśli chodzi o samą budowę, bo tu już zobaczyliście, jak ona działa. Ona się składa z dwóch głównych części. Pierwsza to jest zbiornik o pojemności 2,5 litra.
2,5.
Wlewamy bardzo prosto, po prostu odkręcamy nakrętkę z góry, wlewamy tutaj wodę. Tak jak mówiłem, można używać wody z kranu.
I tutaj też ewentualny ten kartridż, tak? Wsadzamy w to miejsce.
Tak, ewentualnie cartridge. Jego tam widzicie właśnie na obudowie, jak on wygląda, zresztą na przebitkach też.
Ja tam, tak.
Wkręcamy, wkładamy go tutaj i on pełni tą funkcję zmiękczającą wodę.
No więc łatwo tutaj się, nie? To wyjmuje chyba.
Tak, to jest po prostu jedno kliknięcie, więc tutaj nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Jest taki specjalny też uchwyt, za który możecie łatwo pociągnąć. Natomiast fajnie to jest zaprojektowane, że to jest jedna spójna jakby bryła. Jak to sobie stoi, to nawet nie rzuca się w oczy, że to się w jakiś sposób rozkłada.
Tak, z przodu pokaż, bo tu nawet nie ma żadnych tych, nie? Otworków.
Tak, nie ma żadnych otworków. Dobra, jeśli chodzi tak o jeszcze sam środek. Jest tutaj ta kostka z jonami srebra, o której wspomnieliśmy. Natomiast ty wspomniałeś jeszcze o tym, że jest możliwość stosowania olejków aromatycznych. Te olejki wlewamy właśnie tutaj w to miejsce. Czyli nie do tego zbiornika. Wlewamy je tutaj po prostu na dół, wkładamy wszystko i wydobywa się zapach olejków. Ja jakoś nie miałem jeszcze tak szczerze mówiąc potrzeby testowania tych olejków, więc w praktyce nie powiem, jak to działa. Natomiast akurat w tym urządzeniu, natomiast w innym urządzeniu od Stadlera testowałem i faktycznie zapach się unosił. Tam wtedy mam jakiś taki eukaliptusowy zapach, więc...
Nie, no fajna sprawa, można sobie tam dobierać pod humor, nie?
Tak, tam to używałem, zwłaszcza jak dziecko miałem zakatarzone, to te olejki, wiesz, powodują, że jest lepsza oddychalność, więc w nocy to faktycznie pomaga.
Aha.
Urządzenie mamy dosyć proste w obsłudze, z tego względu, że mamy tak, jeden przycisk do włączania urządzenia. Mamy możliwość regulacji podświetlenia w kilku trybach, czyli możemy zrobić tak, że ten światełka, które podświetlają tą mgiełkę i sprawiają efekt kominka, może świecić mocniej lub mniej. To też jest istotne, lub w ogóle może nie świecić.
Powiedzmy, jeżeli na przykład w nocy chcecie mieć całkowitą ciemność, a chcecie używać funkcji nawilżania, to oczywiście jest taka opcja, żeby się nie świeciło. Mamy również możliwość regulacji, jak mocno ma być wyrzut pary, czyli po prostu tak na dobrą sprawę prosty suwak do ustawiania.
I fajnie, że płynny, nie, że tam dwa tryby, tylko płynna regulacja.
Tak, to możemy sobie ustalać jak chcemy, tak na dobrą sprawę.
No i tędy wylatuje
Tędy wylatuje, tu są wbudowany taki pasek z diodami, który podświetla całą mgiełkę, to się nazywa Amber Light.
Amber Light, tak.
Tak, tu się wydobywa ta mgiełka i zresztą zobaczycie, jak to fajnie wygląda, szczególnie gdy jest ciemno. Co do samej jeszcze obudowy, ona jest o tyle fajnie zrobiona, że to jest no oczywiście jakiś tworzywy plastik, natomiast nie zostawia odcisków palców i to jest miłe, bo nawet jak nie wiem, czy to widać, czy nie, w momencie, kiedy dotykamy, tutaj nic praktycznie nie widać. To jest taki materiał, który jest w zasadzie trochę antypoślizgowy, natomiast całkowicie taki, który nie odbija jakichś refleksów, więc to jest również na plus, łatwo zadbać o estetykę. Przecierając to urządzenie też łatwo zadbać o to, żeby ono nie było osadzone w jakimś kurzu.
Około 27-30 dB producent deklaruje.
Tak. I powiem w zasadzie, że to jest głośność, która kompletnie mi nie przeszkadza w nocy. On jest praktycznie niesłyszalny, jeśli chodzi o to, jeżeli śpimy i urządzenie cały czas pracuje, więc myślę, że taki poziom hałasu jest całkowicie akceptowalny przez większość użytkowników.
Przypomnij, kolory tego się zmienia, czy nie? Bo raz włączałem.
Nie, nie.
Nie, to jest...
Kolory się tego nie zmienia. To jest jeden kolor, który imituje ogień.
Aha.
Zmieniamy, tak jak mówiłem, tylko moc podświetlenia.
Natężenie. Okej, to co? Pokażemy dalej na...
W praktyce. Pokażę Wam, jak do tego nawilżacza nalewa się wody. Jeszcze o tym, co wcześniej wspomnieliśmy, on stoi na takich gumowych nóżkach, czyli to też jest dodatkowa stabilizacja, że on się po prostu łatwo nie przesuwa. Dobra. Otwieramy zbiornik. Tak jak mówiłem, tutaj można wsadzić palec, co ułatwia jego wyjęcie. Otwieramy klapę. Wlewamy wodę do zbiornika. Zakręcamy. No i po prostu celujemy, żeby trafić tak na dobrą sprawę w otwór. Ok, mamy zamknięte, podpinamy ładowarkę, a konkretnie zasilacz. Dobra, i mamy teraz tutaj przycisk włączenia, wyłączenia. W momencie, kiedy włączymy, już widać, jak mgła zaczyna się wydobywać. Mamy możliwość ustawienia różnych poziomów. Najniższy poziom. Może nagrasz jak dźwięk, co? Czy jest głośny, czy nie? To jest najniższy poziom. Przesuwamy na najwyższy.
To jest taki delikatny szum, który tak naprawdę kompletnie nie przeszkadza. Dobra. Mamy możliwość przyciemnienia urządzenia. Mamy tak, całkowicie bez światła. Może weź od góry, jak ci się uda. Ja wezmę tylko mniejsze. Mamy światło włączone, nieco lżej, nieco ciemniej i całkowicie wyłączone. Urządzenie bajeczne, proste w obsłudze. I co, przejdziemy pewnie może do jakiegoś ciemnego pomieszczenia, zobaczycie, jak to po prostu wygląda, cały ten efekt kominka, bo to jest poza funkcją nawilżania jedną z fajniejszych rzeczy tego całego urządzenia. Test praktyczny. Mamy tutaj takie niewielkie urządzenie, które pokazuje poziom nawilżenia. Obecnie wynosi ono 39%. Włączymy na 20 minut nawilżacz na maksymalną moc. No i zobaczymy po tych 20 minutach, jak nawilżenie w pomieszczeniu wzrośnie. Ten nawilżacz w trakcie testu będziemy przestawiali w różne miejsca w pomieszczeniu, żeby on łapał po prostu z różnych poziomów, a nie tak bezpośrednio obok nawilżacza. Natomiast na koniec zobaczycie po prostu, jak wynosi całe nawilżenie w całym pomieszczeniu po wyłączeniu nawilżacza. Dobra, wyłączamy teraz urządzenie. Mniej więcej popracowało około 15 minut. Wyłączamy je po to, żeby ta mgiełka, która tutaj sobie osadza, nie zawyżała czujnika mierzenia do wilgotności. No i poczekamy jeszcze z 2 minutki, niech ta mgiełka sobie się rozejdzie, zobaczymy, jaki jest poziom nawilżenia. Natomiast ogólnie wchodząc do tego pomieszczenia po 15 minutach, czuć od razu dużo wyższe nawilżenie.
Wracamy z wnioskami.
<laughs> Poważnie zabrzmiało. Dobra, urządzenie pracowało około 15 minut. Zaczęliśmy od poziomu nawilżenia 39%. Na ostatnie 2-3 minuty urządzenie wyłączyliśmy, aby ta mgiełka sobie opadła. No i żeby był miarodajny wynik, jeśli chodzi o nawilżenie. Po około 15 minutach mamy nawilżenie na poziomie 46%, więc jak widać około 7% wzrostu nawilżenia w ciągu 15 minut. Pomieszczenie ma około 21 metrów, no i moc urządzenia była nastawiona na tryb maksymalny. W związku z tym efektywność według mnie duża. Przede wszystkim widać od razu różnicę w momencie, kiedy weszliśmy do pomieszczenia, bo inaczej się oddycha.
Tak, przyjemna ta parka.
Więc tak, więc jeśli chodzi o samą jakość urządzenia, jest jak najbardziej w porządku.
Cichutki na pewno.
Jest cichutki na pewno. Jest to, o czym jeszcze nie wspomnieliśmy na początku, ani w trakcie, to jest tutaj pokazana skala, jeśli chodzi o nawilżenie. Nie musicie otwierać tego urządzenia, żeby zobaczyć, ile jest w zbiorniku. Tu jest to napełnienie wody, tak?
Napełnienie wody, tak? Tutaj. Mhm.
Więc to wystarczy podejść i zerknąć. No i co? No, wszystko działa bez problemu. Ja to urządzenie mam u siebie prawie 4 miesiące. Używane jest praktycznie codziennie. Działa bardzo fajnie. Efekt wizualny jest świetny, naprawdę. Jeżeli zastanawiacie się na przykład nad biokominkiem, to myślę, że fajnie wpasowane na szafce w jakimś rogu lub pod telewizorem działa fajnie wizualnie, robi nastrój, a do tego jest nawilżaczem, który może jeszcze aromatyzować pomieszczenie.
Tak, taka lekka lampeczka w ogóle bardzo przydatna. Mi się, wiesz, jak chodzisz po domu i żeby nie wpaść na coś, to to idealnie spełnia tą rolę.
No.
I ja nie wiem, może się mylę, ale wydaje mi się, że z tych wolę odczucie tej pary z tych ultradźwiękowych.
Mhm. Mhm, mhm.
Jakoś jest taka...
Niż ewaporacyjnych, tak?
Tak, jakoś nie wiem, czy ją, może dlatego, że ją bardziej czuję i mam wtedy świadomość, że jest rzeczywiście wilgotniej, ale fajne, fajna sprawa.
Mhm. Może tak być, no. Testowaliśmy też ewaporacyjne nawilżacze i ogólnie urządzenia, które mierzą nawilżenie, pokazują, że one działają, więc jak najbardziej być może to wybór po prostu pod kątem twoim.
Tak. Ten zapach. No, w każdym razie fajnie. Polecamy.
Jeżeli myślicie o fajnym, estetycznym urządzeniu, to jak najbardziej polecamy. I oczywiście dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania w komentarzu, to zapraszamy. Urządzenie jest cały czas u mnie, w związku z tym w razie czego odniosę się do jakichś pytań lub dodatkowych testów.